Kurwo mnie, pod pociąg się podłożę, ale nie, nie przejedzie mnie, bo kurwa jedzie po innym torze. Chryzantemy złociste w półlitrówce po czystej stoją na fortepianie i nie podlewa ich kurwa nikt. Zdradziłaś kurwo mnie. Rzucę się w morskie fale, ale nie, nie utopię się, bo kurwa pływam doskonale. Chryzantemy złociste w półlitrówce po czystej stoją na fortepianie i nie podlewa ich kurwa nikt. Zdradziłaś kurwo, zdradziłaś kurwo mnie. Rzucę się z wysokości, ale nie, nie połamię się, bo kurwa mam gumowe kości. Chryzantemy złociste w półlitrówce po czystej stoją na fortepianie i nie podlewa ich kurwa nikt. Zdradziłaś kurwo mnie. Pistolet sobie kupię, ale nie, nie zastrzelę się, bo kurwa mam cię głęboko w dupie. Chryzantemy złociste w półlitrówce po czystej stoją na fortepianie i nie podlewa ich kurwa nikt.